Czy dorośli poradzą sobie z pytaniami dla dzieci? O mój Boże, to będzie kompromitujące.
Jakie znasz najbardziej inteligentne zwierzę? Jakie znasz najbardziej inteligentne zwierzę? Dzisiaj to zwierzę widziałaś nieraz tu w Sopocie. I jest go dużo.
Pewnie człowiek.
Naprawdę
To może, to może być um, mewa?
Co jeszcze widzieliśmy dzisiaj? Gołębie, ale to...
No to nie, gołębie poniżej mew. Latające szczury.
No tak, no generalnie ptaki mądrzejsze od ludzi.
A Julio, powiedz mi jeszcze, ile jest minut w godzinie dwadzieścia?
W godzinie dwadzieścia ile jest minut?
osiemdziesiąt.
Ym, godzina ma sześćdziesiąt minut, czyli w godzinie dwadzieścia będzie osiemdziesiąt minut.
Pięknie, bardzo dobrze.
Godzina dwadzieścia, sto osiemdziesiąt minut.
Ile jest minut w godzinie dwadzieścia?
Litości. Jak to?
O Jezu, nigdy tego nie potrafiłam.
Co? O czym ty mówisz w ogóle? Ale co, co ty mówisz? Nigdy nie potrafiłam wiedzieć, ile jest minut w godzinie. <laughs> To jest taki typowy tak, żeby gość się odesrał z pytaniem. Nigdy tego nie potrafiłam.
Jezu, nigdy tego nie potrafiłam.
Nigdy tego nie potrafiłam.
A ile godzina ma minut?
sześćdziesiąt.
No.
No to jednak wie.
No to sto dwadzieścia.
Co ty gadasz?
Nie. Je, ja jeszcze raz pytanie.
Ile minut ma godzina dwadzieścia?
No sto dwadzieścia.
Nie wiem, ona jest, nie wiem, nienormalna.
R Z O D K I E W K A.
Pięknie.
Przecież to nawet trudne słowo nie jest. Wystarczy jedną pierwszą literę znać.
O D W K I A.
O Jezu. Rzodwiecka.
R, Z, O,
Wrzutkiwka.
K, I, E, W, K, A.
O, rzut.
Jakie znasz najbardziej inteligentne zwierzę?
Najbardziej inteligentne zwierzę.
Człowiek.
Hmm. Myślę, że to jest człowiek.
Na pewno?
Należący do grupy ssaków.
Tak, bardzo dobrze, to jest dobra odpowiedź, super.
Wydaje mi się, że to jest delfin, dlatego że używa dwadzieścia procent swojego mózgu i używa echolokacji.
Aha.
Czyli bym strzelał właśnie delfina.
Najinteligentniejszym zwierzęciem, jeżeli dobrze pamiętam, to był delfin, ale pewna nie jestem.
Delfiny?
A ja bym powiedział ośmiornica, bo one mają w każdej matce osobny mózg.
E, Delfiny?
Teraz muszę przemyśleć to, co powiem. Dobra, delfiny, no.
Małpy? W sensie...
Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej inteligentne. Czy powiem ci tak, Karolino, dzisiaj to zwierzę widziałaś nieraz tu w Sopocie. I jest go dużo, naprawdę dużo.
To może, to może być um, mewa?
Co jeszcze widzieliśmy dzisiaj? Gołębie, ale to...
No to nie, gołębie poniżej mew. Latające szczury.
No dobra, to powiem, że ośmiornica.
O, widzisz?
Wydaje mi się, Naj, najinteligentniejszym zwie zwierzęciem.
Szympanzy? Że w jakieś...
Najmądrzejszy szympans?
E, no.
Mój pies.
Tak?
Mój pies.
No, border collie.
Border collie.
Ja uważam osobiście, że psy są bardzo inteligentnymi zwierzętami.
Mhm. Ale patrzmy, patrzymy na wszystkie kontynenty. Jak się nazywa drzewo, na którym rosną żołędzie?
Dąb.
Dąb, bardzo dobrze.
<laughs> Szczerze? W stresie bym pewnie nie odpowiedział.
Żołędź? Ty, nie wiem.
A żołędź, żołędź to na przykład masz kasztan, kasztan? Na czym rośnie kasztan?
No na kasztanowcu.
A żołędź?
No na pewno nie na
Na żołędziowcu.
Na żołędziowcu czy nie? Ty się po prostu kojarzysz w sposób jakiś zboczony.
no Nie, wydaje mi się, że na żołędziu, ale... No
Jak twoja wiedza botaniczna?
Słaba.
Słaba?
Dzięki Kedos za Prima.
No, z biologii słabo. Tam z... z...
<laughs> To będzie głupie. Żołędziowiec?
Dobra, nie no, ale tak dla żartu nie mów.
Żołądź.
Nie, no.
Drzewo żołędne, nie wiem. Nie
Drzewo żołędne.
No, dobra, dobra.
Żołądź.
Dobra. Strzelaj.
Strzelmy. Bóg.
Żołądź?
Żołądź, żołądź, kasztan rośnie na kasztanie?
Bóg to Nie istnieje.
Na buku rosną buki? I kasztany na czym rosną?
Nie no, na buku rosną bukiety. No przecież kurde, to każdy głupi wie.
Na kasztanowcu.
To na czym rosną żołędzie?
Na żołędziowcu, na...
Żołędzie?
No, no, no.
Orzech.
Orzech? A na orzechu nie rosną może orzechy?
No jak ma może rosnąć na orzechu.
Ile wierzchołków ma ośmiokąt?
Okay. No osiem.
No osiem.
Osiem, bardzo dobrze.
Kto by się spodziewał, że ośmiokąt ma osiem wierzchołków?
szesnaście? Nie, nie.
szesnaście?
Nie, nie wiem, czemu ludzie są idiotami, no.
Nie,
sześćdziesiąt cztery, dobra. A ile wierzchołków ma czworokąt, na przykład kwadrat?
Wierzchołków szesnaście.
Ale na pewno powiedziałaby, ile kosztowała jej torebka, bo widać, że lubi się chwalić, że ma.
Wierzchołków szesnaście.
Cztery?
Nie.
szesnaście?
szesnaście.
Nie no, jak można być takim durnym człowiekiem? No Jezus, no. Osiem kątów. Kąt jest zakończony czym? Wierzchołkiem. No wow. O Jezu, to tych wierzchołków ile jest?
To jest prostokąt, Tak?
no.
Ile ma wierzchołków? Pokaż.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak jest.
No.
Cztery.
Cztery. To ile może mieć wierzchołków ośmiokąt? Załóżmy, żeby to by jeszcze było ba, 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 ba.
Do osiem do kwadratu, tak?
Ta, sześćdziesiąt cztery wierzchołki ma normalnie, no. Stary, co ty piszesz? Co ty mówisz w sensie, no.
Nie.
To jest prostokąt.
No.
E, można powiedzieć, no tak, ile on ma wierzchołków?
No cztery.
Cztery. A ile ma boków?
Cztery.
Cztery, dobra. To ile ma ośmiokąt?
Osiem i osiem, szesnaście?
No nie osiem. Jest ich więcej. szesnaście. Nie? dwanaście?
Niedługo wydajemy swoją planszówkę, w której wy będziecie mogli się
Nie, to jest niesamowite. Jeżeli kiedykolwiek poczujecie się głupi, to obejrzyjcie sobie Matura to bzdura, to tak podbija zdanie o sobie i swojej inteligencji, że to ciul.
Z jakiego zwierzęcia pochodzi wieprzowina?
Ze świni.
Z wieprza, no.
A słonina?
Ze słonia.
Też.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, super.
E, wieprzowina pochodzi z byka.
A wieprzowina z?
Z krowy chyba.
Z krowy.
Co jest grane?
A skąd jest, tak było w Minecrafcie?
Nie no, ale...
Szczerze mówiąc, mało grałem.
Skąd oni wie, jakby, nie wiem, co? Jak można nie wiedzieć?
Coś tutaj Minecraft widzę nie ogarnia, też przepytam Minecrafta w następnym odcinku.
To są dorośli, ale chyba tacy, co im mama robi jedzenie jeszcze.
To jest mięso y, bardzo słone.
E, a z, z czego jest słonina? Czy to było w Minecrafcie?
Słonina. No, ciśnie się na usta odpowiedź słonia, ale...
To słonina jest ze słonia, czy nie ze słonia?
chyba nie zabija.
Proste pytanie, prosta odpowiedź. Tak, nie, upraszczam ci to.
Trzeba mieć jakiekolwiek pojęcie o świecie, żeby zrozumieć, że pytanie o słonia jest podchwytliwe i ludzie nie mają.
No tak,
Nie mają takiego przeświadczenia, jak świat wygląda, że chyba coś by było nie tak, gdybyśmy mieli normalnie słoninkę ze słonia w sklepie. Coś tutaj by i w takich cenach. <laughs>
Jest ze słonia.
Powiedzmy.
Powiedzmy. A słonina?
E, ze słonia. Nie, nie ze słonia.
No to z czego? Jak nie ze słonia?
No ze słonia to było. Nie.
Jakiego? Afrykańskiego, indyjskiego, który ci bardziej smakuje?
Nie jadłem, więc nie wiem.
Nie jadłeś. Słoniny nie jadłeś nigdy?
E, nie, nie jadłem.
Jak się mówi prawidłowo, Bukareszt czy Budapeszt?
Dwa różne miejsca.
Bukareszt to jest stolica Rumunii, a Budapeszt jest to stolica Węgier.
Pięknie, bardzo fajnie.
Ale zaorał.
To są państwa. Budapeszt to...
To są państwa.
No
I gdzie ono leży?
W krajach tych arabskich, ale...
Budapeszt.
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 I to jest stolica czego?
Budapeszt jest stolicą...
Bukaresztu.
Izraela.
Izraela?
Chyba nie.
Co?
Nie, nie, nie.
O czym ty? Nie, no w ogóle Jezu, ludzie nie wiedzą, co się dzieje, nie wiem.
To
Tel Awiw w takim razie?
To są dwa...
Babka nawet nie wie, kurde, nie zna pobliskich państw w Europie. <laughs> To jest chore.
Różne państwa.
O co biega?
Budapeszt to Holandia?
<laughs> Holandia.
E, Budapeszt w Rumunii, jest stolicą Rumunii.
Gdzie ono leży? Gdzie ono leży?
Gdzie ono leży?
Jak to? To stolicą Rumunii nie jest Transylwania?
To jest tak jak Meksyk, Meksyk, tak? To jest stolica i kraj jednocześnie.
Bukareszt i Budapeszt, <laughs> Jezus Maria, nie wiem w tym momencie, naprawdę.
W tym momencie nie wiesz, tak?
Nie wiem.
A się śmiałaś z ludzi, gdy oglądałaś, tak?
Ej, naprawdę to są tak proste pytania.
No są.
Okej, no.
Teraz będziesz pisała komentarz pod każdym odcinkiem. Nie no, proste pytania, ale ja rozumiem, że można się stresować.
Ale mi tak serce bije, że to jest niemożliwe.
A na jakim kontynencie leży Budapeszt?
Yy, w Azji.
W Azji? Która część Azji?
Mm.
Jakaś arabska część, tam południowa.
Co ona gada?
Arabska raczej na pewno.
Arabska.
E, Bukareszt to nie jest stolica Budapesztu?
E, czym był Bukareszt? A to nie było państwo po prostu?
A Bukareszt? Czechy?
Jak można nie wiedzieć, że stolicą Izraela jest Jerozolima? Znaczy, no to, to już jest gruba odkleja, że w sensie chcesz czy nie chcesz, lubisz czy nie lubisz, to się po prostu wie.
Nie, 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 bardziej na południe.
Austria? Nie.
Bukareszt, Bukareszt, a Gruzji?
Bukareszt to bodajże Belgia, jeżeli się nie mylę, ale mogę się mylić, ale to też jest jakieś miasto.
No mylisz się bardzo.
Dobra, przeliteruj słowo statua.
Statua.
S, T,
S, T, A, T, U, A.
Pięknie.
A po co ja to literuję, jak ja mam napisane? To nie wiem, po chuj daję mądrego.
S, T, A, T, U, E, A.
Nie no, nie, nie.
U, E, A.
Statua.
E, A.
U, E, A.
Ua, ua, ua.
U, Ł, A.
U, E, A.
Ile to jest? pięćdziesiąt trzy minus siedemdziesiąt jeden.
Minus siedemdziesiąt jeden. O ku- ale szybko powiedział, co jest.
Bardzo dobrze, tak, bardzo dobrze, Super, świetnie.
Minus dwadzieścia dwa.
Minus dwadzieścia dwa.
Minus dwadzieścia dwa.
Minus dwadzieścia dwa?
Minus dwadzieścia dwa. Minus dziewiętnaście.
Jak oni to liczą, że minus dwadzieścia dwa? Aha, dobra. Jak idioci, już widzę.
Minus jedenaście.
Minus szesnaście.
Minus dwanaście.
Nie.
dwadzieścia jeden. Nie wiem, teraz już jeden, dwadzieścia dwa, minus, minus dwadzieścia jeden,
Nie, nie.
Jezus, nie,
minus dwadzieścia trzy.
Czym są kijanki?
laska.
Kijanki.
Kijanki? Małe żaby.
To są, e, to są stadia larwalne u żabki.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak.
To nie są żaby, to są rybki. Takie
Co ty gadasz, kupku?
Małe rybki.
Takie rzeczy do pracy w ogródku.
Aha.
Coś, może coś, coś to, to, to jest coś do młotku, coś takiego może, może.
Ten to nawet nie wie, co to.
Są owady.
Owady.
Jak się mówi poprawnie, Igorze, spółgłoska czy samogłoska?
To są dwie różne.
no To są dwa oddzielne, dwie oddzielne rzeczy.
To Co to jest? Wytłumacz mi jedno i drugie.
Samogłoska na przykład to są litery A, które nie mają brzmienia tak jak na przykład K, K i Y, tak? Na przykład słyszymy i mówimy.
Czyli Y to?
Y samogłoska.
Tak jest, bardzo dobrze. Tak, a, a
Sprytnie zapytał Y, że wiesz, a nie Y.
Przykłady trzech
no, tylko że...
<laughs> To by bardzo dobrze znał ten, Bagietson Michael. Y, y.
Zdajesz maturę z polskiego w maju, chcę ci przypomnieć.
Czekaj. Nie, no.
Fuga, y.
Y.
Zdajesz maturę w maju z polskiego, która jest obowiązkowa. Masz pewnie jakąś jeszcze próbną, to nie wiem kiedy, w listopadzie pewnie, co? Przykład...
W listopadzie?
Nie wiem, nie wiem. Przykład z spółgłoski, poproszę.
Chłop pisze maturę, nie wie co to spółgłoska. No nie wiem, no w sensie dla mnie to trochę dziwny znak, nie? Zły omen trochę. Ale co prawda ta- nie będzie takiego pytania raczej, nie? <laughs> Na maturze. A powinni kiedyś coś takiego zrobić. Zrobić maturę opartą o pytania z podstawówki, bo ludzie i tak już wszystkiego zapomnieli. Ale by dojechało.
E.
Jesteś w Wilnie, w jakim kraju się znajdujesz?
W Wilnie?
Tak.
W e, na Litwie.
No.
W jakim kraju się znajduje? W Polsce.
Polska?
Nie, nie.
Ty, ale Wilno jest stolicą, czy nie? W ogóle? Ta? Dobra. Coś tam się ten...
Nie, dobra.
To Polska czy Ukraina?
Ach, Jezu, ale głupia wyjdę. Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
Na Białorusi.
Czechy. W Wilnie? We Włoszech?
Bo w Rosji.
Nie, nie, ale niedaleko bym powiedział.
W Ukrainie?
Może w Polsce?
Lecimy. To trzy latki rozwiązują to zadanie.
Trzymasz to na odwrót, jest to osiemdziesiąt siedem.
O chu...
Uuu, dobry jest, dobry jest. Super, rewelacja. To na bank będzie na maturze.
Okej, mamy tutaj kilka liczb. szesnaście, zero sześć, sześćdziesiąt osiem, e, osiemdziesiąt osiem. Mm.
Szukaj patternu.
Hmm.
A ona wie.
Kurde. To jest jakieś szukanie zależności w moją stronę.
To jest dużo łatwiejsza zależność niż ci się wydaje.
osiemdziesiąt dziewięć?
Nie, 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 nie. To tak ci podpowiem.
On dalej nie będzie wiedział.
Nie mam pojęcia.
Jeśli obejrzałeś odcinek do końca, napisz koniecznie w komentarzu.
Obejrzałem.
Będę grał w planszówkę Matura to bzdura.
Ale nie będę grał, więc nie napiszę.
I pamiętajcie, żebyś
Dzięki, Adam. No cóż, ja mogę powiedzieć. Ludzie są głupsi niż myślimy. Z każdym matura to bzdura. Idziemy coraz bardziej w granice z jego umysłu.